Odwiedziłem plantację herbaty na Sri Lance. Kobiety zajmujące się zbieraniem liści herbaty pracują po dwanaście godzin dziennie i zarabiają około siedemset pięćdziesiąt rupii, czyli około trzech dolarów. Przynajmniej takie są statystyki rządowe. Jednak cały czas istnieje wiele plantacji, gdzie ludzie nawet nie wiedzą, jak wygląda pieniądz. Nigdy nawet w ciągu swojego życia nie opuścili plantacji i nie wiedzą, jak wygląda miasto.
No nie mają okien, nie mają e, drzwi i siedzą tak cały dzień i, i skają się, żeby te wszy e, wybrać z włosów.
Dzień dobry, moi drodzy, troszeczkę po siódmej rano my już na szlaku turystycznym wchodzimy na wodospady Ramboda Falls. Spaliśmy w miejscowości obok Ramboda, nie, uda, nie udało się dalej dojechać. No i dzisiaj z rana tutaj oglądamy wodospady, poranna kąpiel, żeby się obudzić i jazda. Wchodzimy na wodospad i bezpośrednio przy wejściu pan y, uprawia tutaj marchewkę. No i tak, jest tam ten napis Danger.
Mamy zgłaszać.
Paradoksem tego napisu Danger jest to, że jest tam niby drut, który jest pod napięciem, tylko tutaj nie ma prądu. No więc y, pod napięciem on nie jest, no.
Nie ma prądu, ale to nie jest wina tego, że prądu. <laughs> To jest wina po prostu tego, że nie ma diesla do tych elektrowni, elektrowni.
Generatorów. No.
No, ale to też nie jest wina elektrowni, ponieważ nie ma diesla. A nie jest to wina diesla, ponieważ diesel jest, tylko po prostu oni nie mają pieniędzy, żeby go kupić. To jest wina pieniędzy w takim razie, no nie?
<laughs> Jakieś takie kółko.
Skoro nie mają. Tłumaczą się tak, że to wina pieniędzy, że ich nie ma i dlatego nie możemy kupić diesla. Nawet wydali specjalny takie, taki ogólnik do władz tutejszych. siedemdziesiąt, czterdzieści siedem procent ludzi pracuje w sektorze usprawiedliwionym i żeby nie jeździli w urzędach windami, tylko żeby chodzili po schodach. Nie, no, normalnie premier podpisał to.
Rozmawialiśmy z panem tam a propos nawozów, no bo nawozy też tutaj poszły. Wcześniej płacił tysiąc pięćset rupii za ile?
Teraz się za pięćdziesiąt kilo nawozu, a teraz płaci siedemnaście i pół tysiąca za to samo.
Za pięćdziesiąt kilo nawozu. O.
No i te marchewki mu nie rosną, bo oni myślą, no nie wiem, a piękne te.
No to jedenaście razy więcej.
To zawierają, te kwiaty zawierają nasiona, które są trujące. Zawierają ten aldehyd kwasu lizergowego.
Prawie końcóweczka, jeszcze z pięćdziesiąt metrów i będzie, już się tam wyłania. Trasa zajmuje jakieś piętnaście minut, także nie jest daleko. No i jesteśmy. Tutaj na koniec trzeba jeszcze troszkę popspinać się po głazach i po kamieniach, żeby dojść w to miejsce. Ale duży jest ten wodospad. Znaczy duży, no. Z czterdzieści gdzieś metrów ma. Woda wlatuje prosto tam do takiego ładnego zbiornika. Trzeba się tam okąpać. Jednak człowiek trochę się zmęczył wchodząc tutaj, no więc teraz schodzić się będzie cudownie. Ja już szybko przebrany w kąpielówki, żeby wchodzić do wody.
Jezu, jakie to jest zimne! <laughs> Na razie tylko nogi. Jakieś śliskie w ogóle te skały są. No a trzeba tam przejść. Przechodzimy przez pierwsze części wodospadu. Bardzo powoli, bo wszystko mega śliskie. No jest! Ale mega! Wodospad Ramboda jest jednym z najwyższych wodospadów na Sri Lance. Ma aż sto dziewięć metrów wysokości. Znajduje się blisko Nuwara Eliya. Gdy nie ma opadów, śmiało można wspiąć się na jego szczyt. Znajduje się tam naturalny basen i można w nim pływać. Wodospad jest piękniejszy w porze deszczowej, ale dość niebezpieczne jest zbliżanie się do niego. Temperatura na Sri Lance jest wysoka, więc poranna kąpiel w takiej zimnej wodzie daje orzeźwienie na wiele godzin. Kąpiel z rana w takim wodospadzie bardzo orzeźwiająca i powiem szczerze, obudziłem się od razu, oczy jak miałem z rana jak Chińczyk, już nie, wspaniale. Yy, następny punkt. W tym momencie restauracja naprzeciwko pól herbacianych. Idziemy coś zjeść, takie śniadanko. No właśnie, jak się odwrócicie, pola herbaciane Bluefield, a za nimi fabryka. Zaraz to wszystko zwiedzimy i wam pokażę, jak wygląda proces produkcji herbaty. Sam jestem bardzo ciekawy. A restauracja całkiem przyjemna, zbudowana naprzeciwko właśnie pól.
Tylko nie ma nic do jedzenia, no ale dobra, idziemy.
Czemu?
<laughs> Bo nie mają jajka, no dobra, okej.
Za wcześnie?
Nie znaczy, że jak jest restauracja, że mają coś do jedzenia.
No w środku całkiem ładnie, no. E, a miał być bufet, ale...
Ale no widzisz, yy, okazało się, że...
Aha, to jest kurczak, tu jest ryba.
<laughs>
Nie no, ryba nie pływa, ale pływa komar jakiś.
On dzwonił do nich, się pytał, a oni mówią, tak, przyjedź, jest bufet, nie? A ja mówię, ale na pewno, tak, na sto procent jest. No i właśnie mamy bufet, ale po prostu chyba nie zadzwoniliśmy do tej samej restauracji, albo nie wiem, albo po prostu byli na tyle nieogarnięci, że nie wiedzieli.
Nie no, słuchaj, bufet mają, tylko jedzenia nie ma.
A no o to chodzi.
<laughs>
Oni są tylko kelnerami. I oni nie wiedzą, jak się robi jajecznicę, jak się robi jajko sadzone, nie mają na ten temat pojęcia. Czekają na szefa, ale mają kanapki już zrobione przez szefa wcześniej. Czyli wczorajsze. <laughs> Polecam, ale dlaczego nie? Może on zrobi.
Rangan, do you know how to make eggs? Scramble eggs?
Nie, Friday? Dobra.
Zmieniliśmy na restaurację, bo tam nic nie było. Paweł, opowiedz, co tu jest w takim razie do jedzenia.
To jest halapa. W liściu zawinięty takie coś słodkiego. Liścia się nie je, tylko je się to, co jest w środku. To jest z kurakanu, z takiej mąki.
Tam pani robi placuszki. Rozumiem, że pasta ostra.
No to to jest chili i woda. To są, to są patis, pierożki,
Pierożki jakieś.
ලේල් ටිකක් ඉල්ලුවේ කවුද?
tak. No ja mogę මේක අතුල ඉන්න.
Z czym?
එළවලු.
Alu?
එළවලු. අල, ලීස් එළවලු.
Aha, to ziemniaki są w środku.
Ziemniaki, okej.
Pierogi z ziemniakami i z liściami curry.
Tutaj mamy makaron.
To jest danie kuchni holenderskiej. To zostało tutaj przywiezione przez Holendrów.
Z czymś on jest, czy?
No z, z chili.
Laddu. Czy no nie wiem, czy to jest laddu.
No, kulki, które trzeba mieć mocne zęby, żeby to pogryźć, dlatego że tam są różne takie ingredienty, które niestety są tak twarde, że można sobie złamać ząb, ale poprzez zastosowanie uważnej techniki żucia tego czegoś można to skonsumować. Polecam. To jest daleki krewny churrosów, taka lankijska wersja churrosów, które są twarde i stosuje się je głównie jako zakąska na przykład do jakichś niewódki karaku.
සතුන්දර
To jest z miodem. O, czyli jakiś czy, czy przekąska.
Tak.
Spoko.
Tutaj mamy
Naleśniki, tej, to dobrze wygląda. Naleśniczek.
Bardzo dobre. E, jak lubisz e, te białe.
Jak ser troszkę?
Nie, to są ciastka. Ciastka. Smakuje mniej więcej jak tak by zmienić dobrze w młynku do kawy piasek.
Okej. To mnie zastanawia. Herbal porridge.
To jest elementem wystroju tej restauracji, nie oznacza jedzenia. Bo tak naprawdę to, co jest tutaj, jest napisane tymi znaczkami. Wspaniałych e, słodkości. Tu jest kiribat. Kiribat, czyli mleko z ryżem. Ryż gotowany na mleku do momentu wykipienia. To można jeść e, właśnie z pastą e, taką sambol, czyli z chili i z cebulą.
Wziąłem wszystkiego po troszku, no i popróbujemy. Początek z tym krokietem, ziemniaki, warzywka, pikantne. Następny kotlecik, warzywny, gorące. W konsystencji troszkę tak jak falafel. Mięsa tutaj nie znajdziecie ponoć, bo to wszystko wege. To smakuje idealnie jak nasz polski naleśnik, ale zastanawiam się jak, jak z tą pastą będzie. Pani mówiła, że to jest ostre. No, taki dziwny smak to ma. Tutaj mamy pierog z ziemniakiem. Coś jak w samosie, po prostu zmiksowane warzywa. No większość tego takie bez smaku kompletnie, tylko pikantne i tyle. Niczym to przyprawione nie jest. Chyba najbardziej na to czekałem trzy desery. To troszeczkę jak taka arabska zalabia. Identyczne jak w krajach arabskich, faktycznie.
No.
Ciasto lane na głęboki tusz, a potem maczane w syropie z cukrowym.
Z cukrem, no.
Mhm. Najedzeni, brzuchy pełne, no nie do końca było jakieś super aromatyczne, ale brzuchy zapełnione, więc nie będzie przynajmniej marudzenia. Idziemy do fabryki herbaty. Fabryka Bluefield.
Jest taka legenda w Sri Lance, ale nie wiemy, czy to prawda, czy nie. Ktoś mi kiedyś opowiedział, być może prawda, być może nie. Tutaj w tej fabryce Bluefield e, rządziła oczywiście e, artys-, arystokratyczna ro-, jakaś rodzina i tak dalej. No i mieszali herbatę lankijską z herbatą cejlońską. Chandrika Kumaratunga Bandaranaike, e, prezydent Sri Lanki, mówiła im, że nie róbcie tego. Ale oni <laughs> dalej to robili. Wysłała białego wana. No i przestali mieszać.
A co się z nimi stało?
No nie wiadomo, legenda.
A właśnie mnie zastanawia jedna rzecz. To są krzaki herbaciane, czy jak?
To są drzewa herbaciane. One są podcinane co sześć lat mniej więcej do takiego poziomu, że można było zbierać. Inaczej by te e, drzewa wyrosły na piętnaście metrów wysokości. Nie można <laughs> trzeba było wychodzić po, po drzewach, żeby zbierać liście herbaciane. Więc oni podcinają co pięć sześć lat. Mamy dwa rodzaje plantacji herbaty. Są wegetatywne i nasienne. Tutaj to, co widać za mnie, to jest wegetatywna, czyli ona pochodzi z tak zwanych e, z, m, sadzonek herbaty, a tam na przykład jest e, plantacja e, nasienna. Czyli ona pochodzi z nasion. Tamta jest mniej efektywna, ale może żyć więcej lat. Ta jest bardziej efektywna, bo jest więcej liści herbacianych na metr kwadratowy. Natomiast ona, trzeba ją karczować szybciej, dlatego że te liście szybko tracą jakość herbaty. Ale w ogóle, jeśli chodzi o herbatę cejlońską, to najważniejsze jest to, że tutaj po prostu ten smak, aromat herbaty cejlońskiej, ona zawdzięcza tak naprawdę nie tyle liściom herbacianym, również, ale głównie wydaje mi się, że poprzez specyficzny zapach tej herbaty, ponieważ ona jest e, ogrzewana czy suszona za pomocą e, Ognia, który pali się z drewna kauczukowego. Więc to jest, w innych krajach nie ma tego drewna do palenia w suszarkach herbaty. Tutaj jest, dlatego ona po prostu ma specyficzny zapach i specyficzny smak.
No jeżeli chciałbym sobie taką herbatę zaparzyć, to co? Zerwać liście i co dalej?
Tak, no mógłbyś, ale wtedy dostaniesz tylko i wyłącznie herbatę zieloną. E, ponieważ herbata czarna to jest taka herbata, która podlega procesowi fermentacji. E, natomiast zielona, tutaj no również mamy coś takiego jak herbatę złotą, białą i srebrną. To są <clears throat> nic innego jak po prostu stożki drzewa herbacianego <clears throat> ścinane złoconymi nożyczkami do złoconych misek przez dziewicę o brzasku.
Kurde, nawet tutaj tymi trajkami po polach muszą jeździć. No co za...
Ale co mają jeździć? A niektóre, w niektórych, niektóre plantacje są takie, że nie ma w ogóle dróg. Ci ludzie żyją w tak zwanym matrixie, to znaczy oni nigdy nie wyjechali z tych plantacji. Zawsze tylko tam byli, nie, nie wiedzą, co jest inny świat. On tu ma liście.
No pan przed tutaj listki pokazuje, że tu jest herbata.
No i zobaczcie, tutaj jest największa ilość sklepów monopolowych w przeliczeniu na głowę mieszkańca. Jemu się trzęsą ręce, dlatego że on jeszcze się dzisiaj nie napił. Znaczy, tak podejrzewam, ponieważ tutaj co sto metrów jest sklep monopolowy. Mają w tych sklepach mają butelki, w tych butelkach mają alkohol, no a oni nie mają pieniędzy, żeby kupić butelkę, więc tam są e, menzurki bezmeniskowe tak zwane. I oni tam idą, mają już tam zarobić sobie, na przykład dostanie dwieście trzysta rupii, pójdzie do tego sklepu zaraz i tam do tej menzurki bezmeniskowej naleją wódki, znaczy araku, i on to wypije i będzie już uspokojony trochę. Potem wyjdzie, zostanie mu jeszcze trzydzieści rupii i kupi za to los na loterię. Chińczycy zauważyli, że jeżeli liście z drzewa herbacianego spadną do gotującej się wody, to wtedy e, po prostu powstaje napój o innym smaku, innym kolorze i innym zapachu, który jest e, no, dla ludzi smaczny. Obecnie herbata jest drugim co do popularności napojem na świecie. Sri Lanka jest trzecim co do wielkości eksporterem herbaty na świecie, natomiast Polska jest trzecim co do wielkości odbiorcą herbaty w Europie. Po Rosji i po uh, U K. Po...
Czyli żebyśmy mogli herbatkę sobie wypić, musimy ją zebrać, musi ona przejść proces fermentacji, wysuszyć.
No nie, wy tego nie zbieracie, to zbierają Tamilki tutaj na polach.
Wchodząc w pola herbaciane musimy dość mocno uważać, bo jest tutaj dużo węży, żmije konkretnie. One tutaj mają fajne miejsce do wygrzewania się na tych kamieniach, no bo ścieżki są tutaj tak wyłożone. Pan tutaj cały czas za mną idzie. Kosze dostaliśmy, żeby tej herbaty trochę pozbierać. Najgorzej mają panie, które tutaj pracują. No jak się tak idzie tym polem, to gorąco. A te budowle, co naprzeciwko tutaj, te chałupki, to co?
Nie, oni mieszkają w liniowcach, to są zupełnie inne domy.
Co to są liniowce?
To są takie domy, to wygląda jak stodoła, u więźby dachu jest ściana postawiona i wzdłuż, tego liniowiec, bo długi. Podzielone są pokoje, każdy pokój ma dwanaście metrów kwadratowych około i w takim pokoju cała rodzina mieszka. Mają do dyspozycji jedną łazienkę i jedną kuchnię.
Jedna na pokój czy na cały dom?
Na cały dom. Tam około dwadzieścia rodzin mieszka.
O kurczę.
Ale teraz już nie wolno budować takich pokoi, takich tych liniowców, bo to jest niehumanitarne, dlatego że to tak jak nasze czworaki. Więc teraz e, budują dla nich już takie normalne domy. Na dwunastu metrach kwadratowych jest pokój i tam cała rodzina. Tam nie ma podłogi, tam są wszędzie łóżka zwykle ustawione, bo żeby spali, nie?
Więc tam, no to może pojedziemy do takiego liniowca, pokażę ci.
I mówi, że ci ludzie nie opuszczają tych domów, po prostu żyją na tych plantacjach.
Tutaj ci, którzy nie, ci, którzy tutaj są przy drodze, no to oni w miarę mają świadomość, ale są takie plantacje, gdzie nie ma dróg i tylko tą e, herbatę się spuszcza kolejami li, linowymi, na linach. Więc oni nie wyjeżdżają w ogóle, oni nie wiedzą, co jest Kolombo, co to jest e, jakiś inny... E, oni, tak jak mówiłem, e, jak oglądają filmy hinduskie, to oni myślą, że ten aktor to faktycznie jest Bóg. Odgrywa rolę Boga, Radzia. To przecież w Tamil Nadu, e, jak umarł M G R, to był aktor hollywoodzki, to na dwa tygodnie musieli wprowadzić stan wyjątkowy, ponieważ ludzie zaczęli szaleć, bo umarł Bóg. Taką mają świadomość. Znaczy to nie jest ich, broń Boże, wina, no to po prostu dążenia kolejnych gabinetów rządowych do tego, żeby tych ludzi nie edukować, nie, ponieważ jeżeli oni się wyedukują, nie będą chcieli tutaj od szóstej rano do szóstej wieczorem pracować za kilka dolarów na tych plantacjach, żeby zbierać herbatę, ponieważ będą wiedzieli, że jest inne życie, ale póki nie wiedzą, że jest coś innego, no to nie mają jakoś specjalnie chyba wyjścia.
Czyli dla tych ogromnych korporacji niestety trzymanie ludzi w takich warunkach i pod taką kontrolą jest im na rękę.
Nie specjalnie, to nie są korporacje. Tutaj fabryki należą zarówno do państwa, jak i do, e, są w rękach prywatnych. Tak samo te plantacje, różnie to bywa. Natomiast po prostu mamy coś takiego jak humanitarne wykorzystywanie tej siły roboczej. Mamy ich około milion tutaj, tych e, tamilskich, tamilów. Więc no, po prostu na niektórych plantacjach, tak jak na przykład tutaj w tej fabryce, wprowadzili tak zwany humanitarny, e, humanitarne postępowanie z nimi. Czyli zapewnili im jakiś rodzaj opieki zdrowotnej, jakiś e, housing właśnie, jakieś domy. No oprócz tego budują dla nich bardzo ważne, istotne, najbardziej, najważniejsze dla Hindusów tutaj pracujących, znaczy dla Tamilów pracujących na tych plantacjach, świątynie hinduistyczne. To jest naprawdę bardzo dla nich pomocne. Im więcej świątyń, tym mają lepszy poziom życia. Tak chcieli. Jak Tanduman zdobył władzę, pierwszy Tanduman, bo to jest tak zwany wieczny minister, to on się zapytał tych ludzi tutaj, co wy chcecie? No to oni powiedzieli, więcej pieniędzy chcemy, budujecie tam jakiś szpital nam zbudujcie i świątynie hinduistyczne.
Hmm.
Jest bardzo dużo świątyń, jest poświęconych matce Tandumana, Tandumanowi, Tandumanowi synowi, no wnuczkowi i tak dalej. Ale hinduistyczne, ale, ale to pomaga na pewno.
Niesamowite. Ale mówili, że leki mają za darmo, tak? Na Sri Lance.
Tak, mają. No oczywiście, bo tutaj mamy bezpłatny system medyczny, więc mamy dwa systemy medyczne w zasadzie. Czyli mamy medycynę zwykłą, taką konwencjonalną, jaką my stosujemy w Polsce, oraz medycynę ajurwedyczną. Ta ajurweda się dzieli na cztery systemy medyczne, jeszcze już nie będę o tym mówił, to jest nudne. No ale generalnie mamy to, to, to tak, tak zwane ziołolecznictwo, które jest na bardzo wysokim poziomie. Tutaj ludzie sobie leczą różnego rodzaju choroby, których na przykład nie można wyleczyć w Europie. No nie mają okien, nie mają e, drzwi i siedzą tak cały dzień i, i skają się, żeby te wszy e, wybrać z włosów.
No ale skoro mają wszy,
O, zobacz, ona teraz idzie i, i skają.
Iska tą dziewczynkę.
Iskają.
Ale skoro mają wszy, a mają za darmo leki,
Moja wszy. Znaczy, to, to nawet nie za darmo, to można taki preparat na wszy kupuje się za trzydzieści rupii, czyli za nic. Papieros kosztuje sześćdziesiąt rupii, a preparat trzydzieści.
to jest, to jest czterdzieści groszy.
No, no ale woli ją iskać. Bo taka jest tradycja tutaj.
Mhm.
To e, wzmacnia więzi międzyludzkie w Sri Lance.
To jest miejsce, w którym mogą być węże, bo kamienie tu mogą się wygrzewać. Trzeba uważać. No dobra, trzeba bardzo mocno uważać tutaj faktycznie na nogi, bo przed chwilką dwumetrowa żmija pięćdziesiąt centymetrów od nas po prostu uciekła. Dobrze, że nie zaczęła atakować. Przestraszyła się. A tamte drzewa są to eukaliptusy, dokładnie te, które jedzą też koale. Natomiast oni tutaj na Sri Lance używają tego jako podkłady pod tory kolejowe. Czemu? No bo zawiera to dużo oleju. Stworzeń wszelkiego rodzaju tutaj żyje. Mrówki akurat coś niosą. Tutaj się wchodzi do fabryki, tak?
Jesteśmy w fabryce herbaty, jednej z tysiąca sześciuset herbatych fabryk na Cejlonie. No i tutaj jest pierwszy etap produkcji herbaty, czyli tutaj te liście przez około szesnaście godzin tracą pięćdziesiąt procent wilgotności. Dajmy na to, wsypujemy tutaj tysiąc sześćset kilogramów liści na tą wannę i po szesnastu godzinach otrzymujemy osiemset kilogramów liści zwiędniętych. No są takie turbiny z tyłu włączone, które tłoczą powietrze pod spód tej wanny i one po prostu powodują cyrkulację powietrza, zapobiegają fermentacji tych liści w tym czasie, bo one mają tylko zwiędnąć, mają się stracić turmor.
Wysuszyć.
Nie, zwiędnąć, stracić turmor.
Nie.
Tylko pięćdziesiąt procent wilgotności tutaj tracą przez szesnaście godzin około. W zależności od tego, jak są zbierane, bo oczywiście jak są na słońcu zbierane, to szybciej, a jak pada deszcz, no to jest potrzebny większy czas, żeby, dłuższy czas, żeby je po prostu tutaj wysuszyć. No ale generalnie około szesnastu godzin, mniej więcej tysiąc sześćset kilogramów na takim, na takiej wannie leży. Otrzymujemy później osiemset. Generalnie około sześć kilogramów liści herbaty jest potrzebne do zrobienia jednego kilograma herbaty. Mniej więcej. sześć kilo liści otrzymujemy jeden kilo produktu końcowego.
To gdzie te pięć?
No bo to jest e, wilgoć, woda. Poza tym e, część z tego, co się zbiera, to nie są liście herbaciane, tylko to są szypułki, łodyżki, czyli tak zwane zanieczyszczenia, które trzeba będzie e, wyrzucić, ponieważ e, herbata to są tylko liście.
Aż tyle.
E, no i e, z tego względu po prostu, no tyle nam mniej więcej, bo to zależy jakiej herbaty, bo mamy różne rodzaje herbaty, jest B O P F, B O P, O P F, P i tak dalej. Więc zależy jakiej herbaty, ale średnio należy przyjąć pięć do sześciu kilogramów e, świeżych liści na jeden kilogram produktu końcowego. Weź pod uwagę to, że z tego powstaje herbata złej jakości, tak zwana tania herbata. Ponieważ tu są zebrane stare liście i, e, i te liście posłużą do wyprodukowania taniej herbaty do krajów, e, biednych krajów. E, takie jest zamówienie teraz mają.
A gdy już cała ta herbata zwiędnie, przenoszą to w koszyki, koszykami i tutaj. W dół sypują. Wchodzimy teraz na dół. Ojej, ale gorąco się tu robi.
I ta herbata zsypywana ląduje tutaj, tak?
Tu tymi kanałami e, do, do tych e, maszyn rolujących.
Tutaj.
I tutaj te maszyny rolujące w ciągu około szesnastu do dwudziestu minut one rolują tą herbatę <clears throat> i potem ona jest wysypana na jakieś sita tam. I na tych sitach to, co jest dobrze zrolowane, spada na dół, a to, co jest źle zrolowane, spada tam na koniec tego sita. I wtedy wsypuje się do kolejnej maszyny rolującej i wsypuje, dlatego one mają numery. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tak dalej. O, i on ta maszyna w ten sposób działa. A i potem jest e, rolowana, potem jest odsiewana, ponieważ kilkakrotnie trzeba przepuścić tą herbatę przez różne lore, rollery, żeby uzyskać półprodukt o zadanym przez technologa produkcji gradiencie.
Musicie.
No i czy tam wielkości tych liści. No są różne e, sita. I potem przenosi się herbatę tutaj na stoły fermentacyjne, gdzie przez okres około dwóch godzin ona fermentuje. I wtedy dopiero herbata nabiera tego zapachu herbaty. A potem ze stołów fermentacyjnych przenoszona jest do suszarki herbacianej, gdzie w okresie piętnastu do szesnastu minut w temperaturze stu dwudziestu około stopni Celsjusza pozbywamy się dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wilgotności z liści herbacianych.
Na Sri Lance jest ogólnie bardzo gorąco, a w fabryce Jezu, tu jest sześćdziesiąt, jak nie lepiej stopni. Jak ci ludzie w takich warunkach tu pracują?
Jesteśmy teraz na zapleczu fabryki herbaty Bluefield. Tutaj znajduje się pokój socjalny i kuchnia zarazem, w którym gotujemy lunch dla pracowników. Nic.
Nic obecnie nie ma. Może dopiero rozpalają.
Znaczy wodę gotują, wodę gotują.
Wodę go zagotowywują.
Ale wodę mamy na obiad. Znaczy na kolację. Nie do nas.
Czyli tu się tak na ogniu gotuje.
Tak, a to jest drewno kauczukowe.
No, fabryka wygląda mega staro.
Prezerwatywy z tego się robi.
Opony, dętki,
Opony, dętki. O, kauczuk.
balony.
Balony. To jest suszarka do herbaty. Tutaj w środku znajdują się rurownice. Tu kładzie się drewno kauczukowe i inne. E, ta suszarka została zbudowana przez firmę, która wyprodukowała e, okręt zwany Titanic. Tu jest jej nazwa. Belfast. To jest kolejny etap produkcji e, herbaty, czyli te wszystkie szypułki i jakieś zanieczyszczenia, gałązki i tak dalej trzeba usunąć. Więc robi się to za pomocą maszyn elektrostatycznych. Tu są walce plastikowe, które obracając się, elektryzują się i przyciągają wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia. Natomiast herbata spada tam na dół do skrzynek, oczyszczona. Kilka razy wystarczy ten proces e, po prostu tutaj powtórzyć, aby otrzymać super czystą i dobrą herbatę.
A tutaj gotowa herbata.
Zapakowana w worki półprzepuszczalne płynie do e, Europy stacjonarnej.
Niby te worki mają z metr dwadzieścia wysokości, ale są tak lekkie.
Tutaj mamy ułożone herbaty w e, takim porządku od najmocniejszej do najsłabszej, czyli dust numer jeden. To jest to, co dodaje się do torebek herbacianych. siedemdziesiąt procent takiego dustu i trzydzieści procent herbaty powstaje nam minutka albo jakaś inna taka. Później mamy B O P F. To jest herbata, którą się wysyła do Wielkiej Brytanii, ponieważ Brytyjczycy lubią herbatę pić z mlekiem i z cukrem.
Potem mamy B O P, to jest herbata, którą lubią Polacy, dlatego że Polacy lubią herbatę pić niezbyt mocną, niezbyt słabą, taką odpowiednią, z cytryną, z cukrem, więc to B O P. Później mamy Pekoe, to już są herbaty liściaste, coraz większe partykuły i coraz słabsze. Im słabsza herbata, tym będzie droższa. Później mamy Orange Pekoe, Pekoe to jest takie słowo po chińsku chyba, które oznacza herbatę. I później Orange Pekoe A klasy A. No i przechodzimy później do herbaty jeszcze słabszej, czyli herbaty zielonej, która nie podlega fermentacji. I do herbaty srebrnej, która jest, są to po prostu stożki her-, drzewa herbacianego zbierane, ścinane złoconymi nożyczkami do złoconych mis-, misek przez e, dziewicę obrzasku. Złota podlega e, lekkiej fermentacji.
Pan tutaj nam przyniósł herbatkę różnego rodzaju, właśnie te, co oglądaliśmy.
E, siorbierz, masz siorbać. Siorbierz. Zachwycony nie jesteś.
Mało co czuję.
No bo właśnie o to chodzi, że ona nie ma smaku.
Jest bardzo słaba. Ta
Dlatego lekko złotą herbatę lekko fermentują.
to jest złota.
Złota.
Mocno pić mi się chce, jak chodziliśmy, to, to chętnie wypiję, ale
No to pij. Ona jest dobra przeciw, przeciw, um, ona jest antyoksydacyjna.
no troszkę bardziej czuć ją. Teraz...
Teraz mamy herbatę zieloną.
Czyli ona nie jest poddawana procesowi suszenia.
Nie, e, więdnie, ale nie fermentuje.
Okej, ale przyjemna.
Ta jest lepsza, nie?
No, no, taka do maczy trochę smakowo podobna.
O P, Orange Pekoe lepszy.
Lepszy smaczek.
Tu mamy O P, O P E, O P E, Orange Pekoe.
O P. To jest O P. No kolor jest faktycznie taki orange, pomarańczowy.
Bo tutaj o, oni mają różne, zobaczcie. Tutaj mają tą y, białą, srebrną, złotą, zieloną i tu jest O P A, o, a to jest O P, Orange Pekoe. A tu z kolei mamy Pekoe, samo Pekoe, po prostu Pekoe.
A ta aż taka, ta jest aż taka kwaśna, ta smaczniejsza. I pewnie ta mi najbędzie, naj, będzie najbardziej smakować, bo to jest ta, którą mamy w Polsce, tak?
No nie wiem, zobaczymy, to jest B O P.
I tutaj dokładnie czuję smak Polski, gdy przychodziło się do babci, babcia... Chodzi mi o te takie drewniane podkładki pod szklanki, co były kiedyś.
No.
Szklankę się wkładało w to drewienko. To jest ten smaczek tej herbaty.
Prawdziwa siekiera, ostatnia herbata, tak zwany dust, czyli kurz, który jest sprzedawany do krajów arabskich, gdzie Arabowie piją ją również z dużą ilością cukru, jak i mlekiem. Jest to herbata kurz. W Polsce czasami można znaleźć ją w szpitalach, czy dosypywane do torebek jako po prostu ten czynnik, ten składnik herbaty, który daje kolor, który daje taki ostry, herbaciany smak.
Ale wygląda w ogóle jak kawa.
Kawa. Kawa, no bo jest burgundowa.
O kuźwa.
Bo jest mocna. Wiem, że z mlekiem to się pije.
Jakie to jest cierpkie.
<laughs> To jest dust.
Dobra, czymś muszę przepić. Bezpośrednio z fabryki herbaty ruszyliśmy w dalszą drogę, jakieś dwie i pół godziny do miejscowości Ella, jednego chyba z najbardziej turystycznych ośrodków na Sri Lance, w którym mam zamiar spędzić jakieś dwa dni. To stąd i tutaj dojeżdża pociąg, z którego powstają te wszystkie słynne zdjęcia instagramowe. A teraz na zakończenie dnia wchodzę na coś takiego jak Little Adams Peak, szczyt, który, szczyt, z którego powinien być widok na otaczającą tutaj miejscowość. Tylko, tylko wiecie co? Jedna wielka mgła tu wszędzie jest. Wejście na Little Peak jakieś dwadzieścia minut, ale przehardkorowe. Takie podejścia. Szok, na górze śpi pies, one wszędzie są po prostu. No jest figurka Buddy. Oczywiście powinien być piękny widok, ale wszystko co tu widać to tylko tyle. Mgła otaczająca wszystkie góry dookoła. Ale z tego jedna zaleta, bo przynajmniej jest chłodny wiatr. <laughs> Warto było. No widzicie, i czasem niestety tak to jest, że pomimo tego, że człowiek się śpieszy na ostatnią chwilę, żeby zdążyć, bo ma być zachód słońca, jechałem szybko, trzy godziny naprawdę szybkiej jazdy, żeby tutaj zdążyć. A się okazuje, że na górze mgła i <laughs> nic kompletnie nie zobaczę. No szkoda, szkoda, ale może jeszcze z rana tutaj przyjdę. Wstanę wcześnie rano i, i zobaczymy na zachód słońca. Może będzie jakiś widoczek, ale to pewnie już w następnym vlogu. Tak sobie go zacznę. Na koniec chciałem Was jeszcze poinformować, że rozpocząłem produkcję koszulek podróżniczych Stay in Travel. Jak Wam się podobają, no to pod spodem macie link i tam dowiecie się, jak takie koszulki zdobyć. A jeżeli odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę w górę, docencie kanał subskrypcją. Będzie odcinków ze Sri Lanki więcej. Zapraszam Was również na Instagrama Kamil in Travel, z niego dowiecie się więcej i na bieżąco, bo tam storiesy lądują od razu. No a vlogi jednak po jakimś czasie, bo to wszystko musi być zmontowane. Czasu to wymaga. Więc w takim razie dzisiaj to było na tyle. Nie ma tu już nic więcej do pokazania oprócz przerypanej mgły. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!